Krzysztof Szypior, witam i zapraszam na wiadomości sportowe. Już tylko miesiąc pozostał do rozpoczęcia rozgrywek pierwszej ligi. Piłkarze Arki Gdynia chcą przygotować się jak najlepiej. Takiej szansy na awans do Ekstraklasy nie mieli od dawna.
Taki też jest cel w obozie Grzegorza Nicińskiego. Ekstraklasa, z którą Arka Gdynia pożegnała się pięć lat temu, ponownie może stać się areną, na której żółto-niebiescy będą toczyć rywalizację.
To jest naszym celem. Po to gramy w piłkę i mam nadzieję, że, że, że to nam się uda, chociaż, chociaż na pewno nie jesteśmy, nie jesteśmy tutaj jedyną drużyną, która, która ostrzy sobie zęby na ten awans.
Cel jest bliski osiągnięcia, bowiem rundę jesienną gdyńscy piłkarze zakończyli na drugim miejscu w ligowej tabeli, tracąc do lidera, którym jest Wisła Płock, zaledwie jeden punkt.
My nie chcemy dużo zmian, chcemy dwóch, trzech zawodników do rywalizacji, żeby ta drużyna była jeszcze mocniejsza, bo na wiosnę czeka nas bardzo trudne zadanie. Jeśli chcemy bić się o awans do Ekstraklasy, musimy być przygotowani na to poprzez okres przygotowawczy, tak jak i kadry. Myślę, że te dwie osoby, które miałyby jeszcze do nas dojść, na pewno by nam się przydały.
Miniona część sezonu była udana nie tylko dla całego zespołu, ale także dla Pawła Abbotta. Napastnik w dwudziestu meczach zdobył osiem bramek. Tym samym spędził na boisku najwięcej minut z całej drużyny i zajmuje pierwsze miejsce w rankingu strzeleckim Arki.
Będę dążył do tego, żeby lepiej, bo myślę, że, że tak trzeba zawsze się nastawić. No ale no, chociaż co najmniej tyle, co jak, jak było, żeby, żeby ta runda się udała.
Klub nadal poszukuje piłkarzy, którzy wzmocnią zespół. Póki co nie wiadomo, kto dołączy do drużyny, jednak wysoce prawdopodobne jest, że nowe nazwiska poznamy jeszcze przed wyjazdem na zgrupowanie do Gniewina, na które Arkowcy wybierają się w najbliższy poniedziałek.
Gdańszczanka najlepsza w zawodach Pucharu Europy we florecie juniorek młodszych. Marta Mech, reprezentantka U K S Ateny Gdańsk w Poznaniu nie miała sobie równych.
Marta Mech po raz pierwszy w karierze wygrała zawody z cyklu Pucharu Europy Juniorek Młodszych. Florecistka U K S Atena Gdańsk w finale pokonała liderkę krajowej listy rankingowej Renatę Tomczak piętnaście do dziesięciu. W maju ubiegłego roku gdańska florecistka wygrała ogólnopolską olimpiadę młodzieży, a w tym sezonie doskonale radzi sobie już na arenie międzynarodowej.
Stawiałam sobie za cel czwórkę, no jest lepiej niż chciałam, no, no jestem bardzo szczęśliwa.
Każdy liczy na wygranie zawodów, no lecz uważam, że drugie miejsce to również sukces, bo poprawiłam wynik z zeszłego roku.
Zawody w Poznaniu były ostatnim międzynarodowym sprawdzianem przed najważniejszymi startami sezonu. To doskonała okazja dla polskich florecistek, aby skonfrontować swoje umiejętności z zawodniczkami z pozostałych krajów Europy.
Puchar Europy, który organizujemy, to było niejako taki wynik tego wszystkiego, tej całej e, naszej działalności ogólnouniwersytecko, studencko i zawodniczej którą prowadzimy właśnie od dwa tysiące dziewiątego roku przy uniwersytecie.
Do najważniejszych imprez tego roku będą należały trwające od dwudziestego dziewiątego lutego do dziewiątego marca w Nowym Sadzie Mistrzostwa Europy, a od pierwszego do dziewiątego kwietnia we francuskim Bourges zaplanowane są Mistrzostwa Świata.
I teraz to wszystko. Informacje sportowe również w wieczornej panoramie. Do zobaczenia.